What the hell?
Prosty, tani, sympatyczny i wciągający, ciepło przyjęty na konsolach Dark Sector wreszcie ląduje na pecetach i jest to lądowanie, co chyba zaskakujące, bardzo udane. Dark Sector zaczyna się zresztą wyjątkowo ciekawie. Agent specjalny Hayden Tenno musi dopaść niebezpiecznego terrorystę, w rękach którego znajduje się groźny wirus. W trakcie misji to Hayden zostaje zainfekowany, w efekcie czego jego ciało zaczyna mutować. Świetnie zrealizowany wstęp i dobrze wyglądający główny bohater zachęcają do dalszej gry. Potem pod względem fabularnym nie jest niestety już tak dobrze, ale historia została dość zgrabnie poprowadzona.
But listen to me. He's trying to get inside the vault. If that happens...
Dark Sector to przede wszystkim gra akcji. Infekcja wirusa mutuje prawą rękę głównego bohatera i tak szybko stajemy się właścicielami potrójnego, śmiercionośnego ostrza, którym możemy rzucać we wrogów. Wraz z rozwojem akcji pojawiają się kolejne, powiedzmy sobie, magiczne zdolności, jak specjalna tarcza czy niewidzialność. Całość dopełnia skrzętnie obmyślony arsenał broni, nie za wielki, ale za to idealnie pasujący do zabawy. Charakter rozgrywki jako żywo przypomina klasyczne konsolowe tytuły. Ma być prosto, przyjemnie i emocjonująco. I w zasadzie tak jest. Istotą rozgrywki są oczywiście osłony, za którymi się skryjemy i ostrzelamy wroga. Wroga możemy zresztą likwidować z dystansu za pomocą broni palnej lub wspomnianego ostrza, albo w zwarciu. Tutaj efektowne wykończenia przeciwnika mogą się bardzo podobać. Do tego dochodzą proste zagadki, najczęściej w stylu zrób coś, albo otworzyć drzwi i przejść dalej. Podobnie jest zresztą z bossami, których napotkamy na swojej drodze. Na każdego trzeba będzie znaleźć sposób, a wtedy rozprawimy się z nim gładko i przyjemnie. Tradycyjnie już nie udało się autorom konwersji w sposób w 100% zadowalający przenieść konsolowego sterowania na realia komputerów. Klawiatura i myszka sprawują się nieźle, choć mniej wprawni gracze mogą potrzebować czasu, aby wszystko dokładnie opanować.
Wizualnie Dark Sector prezentuje się solidnie, bez fajerwerków graficznych i wodotrysków, ale za to płynnie i klimatycznie. Lokacje wyglądają ładnie, choć w praktyce nie są zbyt przestronne. W jakiś sposób autorom udało się uniknąć wrażenia, że pole naszego działania jest szczególnie ograniczone. Dark Sector, mimo że nie jest rewelacyjny, przynosi parę godzin, to zaskakujące, doskonałego relaksu. Konwersja na PC nie zepsuła specyficznego konsolowego charakteru gry i nadała mu nawet dodatkowy urok. Tytuł został wydany w polskiej wersji językowej i w dniu premiery kosztuje niecałe 50 zł. Powiem szczerze, że za taką cenę naprawdę warto kupić tę grę.